O honor Patrolu Lwów. Powieść skautowa autorstwa Stanleya Blake'a. Czyta Kadra oraz zastępowi Tatrzańskiego Hufca Harcerzy.
Alfred Harvey, opuściwszy patrol lwów, szedł w milczeniu do Kilvdan. Na zakręcie zatrzymał się jeszcze raz i wyciągnąwszy ku migącemu z dala ognisku zaciśniętą pięść, zawołał.
Draby, głupcy, ja umiem czekać, ale zdacie mi kiedyś z pewnością rachunek.
Miał tylko pół mili do domu, to też nie śpiesząc się szedł po trawie brzegiem gościńca, gdy nagle usłyszał za sobą kroki. Harvey przysiadł tedy w cieniu płota i słuchał uważnie. Człowiek zbliżający się utykał. Słychać było bowiem wyraźnie jego nierówny krok.
Aha!
Mruknął Harvey.
To ojciec Wardena. Pewnie idzie popatrzyć na swego jedynaczka. Muszę wyskoczyć nagle spod płotu i napędzić mu stracha.
Jednakże kroki ucichły nagle, a Harvey, podniósłszy ostrożnie głowę, ujrzał szczupłego, przygarbionego człowieka skradającego się bez szelestu z drugiej strony płotu. Był to ojciec patrolowego, pan Henryk Warden.
Dlaczego on się tak skrada?
Szepnął Harvey.
Przecież chyba nie myśli kraść bażantów z parku. W tym coś musi być.
I złożywszy swój plecak pod płotem, począł skradać się o kilkanaście kroków za Wardenem. Wkrótce obaj opuścili brzegi parku i wyszli na pokryte porozrzucanymi skałami wrzosowisko, które ciągnęło się aż do morza. Niegdyś znajdowały się tam kopalnie ołowiu, które dziś porzucone i zaniedbałe stanowiły pułapkę dla nieobeznanych z terenem. Harvey wiedział o tym, to też poruszał się bardzo ostrożnie. Harvey jednak szedł zupełnie śmiało i wkrótce znacznie wyprzedził Harvey'ego. Piesząc za nim, Harvey nagle uczuł, że ziemia się pod nim zapada i niespodziewanie znalazł się w dole. Szczęściem zatrzymał się na rosnącym w zagłębiu krzaku jeżyny. Ciernie raniły mu dłonie, lecz on nie puszczał ich, ani nie ruszał się z obawy wpadnięcia w głąb kopalni. Zwolna, chwytając się kolczastych gałęzi, wydostał się wreszcie na brzeg. Bez tchu, pokrwawiony i przerażony. Warden znikł tymczasem bez śladu. Harvey, odpocząwszy chwilę, wybierał się znowu w dalszą drogę, gdy nagle usłyszał niezbyt wielkiej odległości krzyk, pełen bólu i przerażenia. Przestraszony chłopak przyległ znowu do ziemi i nadsłuchiwał. W ciemności rozległy się szybkie i nierówne kroki człowieka zbliżającego się ku niemu. Harvey podniósł ostrożnie głowę i poznał Henryka Wardena. Poczekał chwilę, a gdy kroki się oddaliły, puścił się szybko do domu, szepcząc.
Tu jest jakaś tajemnica. Muszę ją zbadać. Muszę.
Rozdział czwarty. Tajemnicza grota.
Żal mi go trochę, ale miałeś zupełną słuszność, Warden.
Mówił Sharp, czyszcząc swoją trąbkę przy blasku ogniska.
Sądzę, że nie było innego wyjścia.
Odrzekł Warden smutnie.
Wprawdzie wiem, że i nie my jesteśmy aniołami i tak ogromnie przykro potępiać kogoś, ale cóż miałem zrobić? Tu chodziło o honor oddziału, a może nawet o reputację wszystkich skautów. Nie możemy cierpieć tego rodzaju chłopców w patrolach. On musiał sobie pójść.
Postąpiłeś słusznie i sprawiedliwie, jak zwykle zresztą, mój drogi.
Pocieszał przyjaciela dobry Blaise, jedząc równocześnie jabłko.
A ty?
Zauważył Sharp.
Popsujesz sobie żołądek tymi zielonymi jabłkami.
Masz połowę, kochaneczku, a nie gadaj, bo nie wiesz, jak pożywne są jabłka.
No ale cóż będziemy robić dzisiaj?
Zapytał Thompson, ochotnik, który umiał gotować.
Jakoś mi się nie chce śpiewać.
Nie wygłaszaj swojego zdania, aż wyrośniesz z ochotnika.
Upomniał poważny Cripps. Te przekomarzania nie psuły nigdy chłopcom humoru i mijały, ma się rozumieć, bez obrazy, przyczyniając się tylko do ożywienia rozmowy.
Gdybyście nie byli zbyt zmęczeni,
Rzekł Warden.
to zaproponowałbym teraz wycieczkę do tej groty, o której wam mówiłem. Tutaj, niedaleko starych kopalni. Do morza jest do niej tylko w ten czas dostęp, gdy jest ono bardzo spokojne, a właśnie dziś noc taka jest.
A może to trochę niebezpieczne w takiej ciemności?
Wmieszał się Thompson.
O, widzisz go!
Zawołał Cripps.
Co taki ochotnik wie o niebezpieczeństwie? W ciemnej grocie przecież wszystko jedno, czy dzień, czy noc.
Łódź jest gotowa.
Dodał Warden.
Weźmiemy tylko latarnię, lecz zresztą, jak uważacie? I gdyby któryś z was chciał zostać i pilnować ognia.
Nikt jakoś nie objawiał tego życzenia i w parę minut lwy wyruszyły, mając dwie latarnie, kilka świec i silną linę. Krętą ścieżką zeszli aż na wybrzeże do łodzi, którą wynajęli poprzednio od starego rybaka. Usadowiwszy się w niej, zakryli światła i popłynęli wzdłuż wybrzeża. Morze wydało się zupełnie spokojne, ale noc była tak ciemna, że nie można było odróżnić nieba od wody.
Wydaje mi się, że płyniemy po morzu z atramentu, otuleni w czarną zasłonę.
Rzekł Thompson.
Mądrość płynie z ust niemowląt i ochotników.
Mruknął Cripps.
Istotnie, jest dziwne duszno.
Rzekł Warden.
Z pewnością jest burza gdzieś niedaleko.
Upewniał Thompson.
Z pewnością jest wścibski ochotnik gdzieś niedaleko.
Odciął Cripps.
Co taki dzieciak może wiedzieć o pogodzie?
Ale Thompson nie dał się przekonać i twierdził, że burza przyjdzie nagle.
Już jesteśmy na jednej linii z kopalnią.
Rzekł Warden.
A grota jest zaraz za tą wystającą skałą. Czy ją widzisz?
Czy widzę?
Zaśmiał się Blythe.
Własnego nosa nie zobaczyłbym teraz w lustrze.
Już się rozjaśnia.
Zauważył Warden, wskazując ku północy.
Widzisz teraz tę skałę? Przebóg. A to co takiego?
Wszyscy nagle przestali wiosłować, bo w ciszy nocnej rozległ się przerażający krzyk. Nadsłuchiwali, czy się nie powtórzy, ale znów cisza zaległa.
Co to było?
Szepnął Sharp.
Nie wiem.
Odpowiedział Warden.
Coś dziwnego.
Potem złożył dłonie w trąbkę i zawołał.
Halo? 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 Co tam się stało?
Nikt nie odpowiedział. Czekali w milczeniu, ale tylko morze jednostajnie szumiało.
Nie wiem właściwie, skąd to przyszło. Z góry czy z dołu?
Rzekł Warden. Skauci zastanawiali się, czy by nie wdrapać się na górę, albo w takim razie trzeba by się wracać.
Cicho!
Szepnął Warden.
Słuchajmy.
Nic jednakże słychać nie było, a tymczasem zamajaczył przed nimi otwór groty.
Naprzód!
Rozkazał Warden.
Niczego się tutaj nie doczekamy.
Wewnątrz groty morze nie było tak spokojne jak zewnątrz. Minąwszy jednak jeszcze jedną wystającą skałę, wpłynęli znów na ciche wody. Myśl chłopców zajmował ciągle jeszcze ów usłyszany przed chwilą krzyk.
Może ktoś z góry zobaczył nasze światła i chciał nas przestraszyć.
Zauważył Anderson.
Nie, to nie był żart.
Odrzekł Warden.
Jutro musimy zbadać grunt na górze.
Aha, a ten stary przyjemniaczek Hamlin przearesztuje nas na swoim gruncie.
Zaśmiał się Blythe.
Chociaż właściwie ja nie wierzę, żeby on miał takie prawo do tych starych kopalni. Tfu, jaki grobowy zaduch jest w tej grocie.
Uważaj, uważaj, bo tu jest zakręt.
Ostrzegał Warden.
Cicho. Słyszycie? Nie, to musiało być echo. Zdawało mi się, że słyszałem głosy.
Jakże daleko ciągnie się ta grota.
Pytał Anderson.
Tutaj musi być wspaniale, gdy morze jest wzburzone. Patrzcie, gdzie te zielska rosną. Tak wysoko dochodzi woda.
Kiedyś ludzie urządzą tutaj elektryczne światło, bufet i wycieczki dwa razy dziennie.
Śmiał się Blythe.
Ale tymczasem kto ma świecę? Bo moja gaśnie.
Podano mu świecę, ale zanim ją zdążyli zapalić, latarnia zgasła, a równocześnie usłyszano krzyk Wardena, który wskazywał na duży, niekształtny przedmiot leżący na skale, tuż nad wodą.
Tam leży człowiek.
Rzekł Warden.
To był też trup.
W tej chwili i tego latarnia zgasła, a chłopców ogarnęła zupełna ciemność.
Dajcie mi świecę i zapałki.
Wołał Warden.
Ty masz zapałki, Thompson. Dawaj prędzej.
Ja zapomniałem je wziąć ze sobą.
Wybełkotał Thompson.
Co?
Krzyknęli chłopcy.
Zaległo milczenie. Ciąg dalszy nastąpi.